W hotelu Paradise będzie ostro.
O mój Boże.
Gorące pojedynki.
Bójcie się.
Jeszcze więcej rywalizacji.
Wow, to jest to.
A to wszystko aż 5 razy w tygodniu. Nim skończą się wakacje, my wchodzimy do gry.
Ty byś chciała być ze mną w parze.
To jest ten typ, który przyszedł tutaj namieszać.
Nawet tu teraz nie przyszedł.
Ja mam coś.
To będzie z pewnością wyjątkowy sezon.
Nowy sezon Hotel Paradise. Od poniedziałku 26 sierpnia w Siódemce.
Oto Flaming Hot, nowa linia, która zapewnia spektakularne doznania smakowe. Flaming Hot pali, ale pali dobrze. Spróbuj ostrej, zaskakującej i obłędnie smacznej linii Flaming Hot. Odważysz się spróbować?
Giganci życia, nawet gdy grzejecie ławę, jesteście w centrum wydarzeń. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż 6400 giga. Plus.
Co ci serce podpowiada? <laughs> Posłuchaj go.
Dobra, to ja biorę Big Maca, Kajtek, <laughs> Chickena, a Mia ty?
Ha! Ja dorzucam punkty i bierzemy po zestawie.
Prawda, że sprytne? Teraz w moje M-Nagrody wymienisz punkty na swoje ulubione produkty w obniżonych cenach.
Ale zapunktowałaś.
Look how she doing that thing. Boom, bang, feeling the drum. Boom, bang, shake it like that, chicky boom.
Żyj mocniej, bliżej, szybciej. Z najszybszą siecią mobilną w Polsce. Ale w twojej mocy jest wyłączyć się na chwilę. Tę chwilę zapewnia T-Mobile.
Dzisiaj temat, który dotyka wielu facetów. Siwienie. Czy potrafimy sobie z tym radzić? Sprawdźmy. Halo, pokaż kolego, co ty tam masz? Nie żartuj. Zabrałeś szampon swojej kobiecie? Zmień go na DX2. Przeciw siwieniu. DX2 przywraca naturalny, ciemny kolor włosów, a efekty widać już po kilku użyciach. No i jak?
Efekty są jeszcze lepsze niż przypuszczałem.
Co jest?
No co? Ja też tak chcę.
Zmień swój szampon na DX2 i zapomnij o siwieniu.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać? Ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer 1 w Polsce. Stoperan. Na 100% z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A przy biegunce weź elektrolity i wróć do sił na 100%.
Znasz to? Przez noc przybierasz na wadze. Pojawia się brzuszek, boczki, a nawet puchną palce. To przez wodę, która może gromadzić się w organizmie, zwłaszcza w drugiej fazie cyklu. W takich sytuacjach pomaga mi Hydrominum. Hydrominum zawiera tylko naturalne wyciągi roślinne i wspomaga szybkie i skuteczne usunięcie nadmiaru wody z organizmu. Dzięki Hydrominum znikają wahania wagi, opuchnięcia, brzuszek, boczki, a nawet celulit wodny. Wypróbuj Hydrominum. To działa. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Nie odpuszczę tego. Nie mogę.
Odwilż. Nowy sezon od 23 sierpnia na platformie Max.
Zapniesz mnie? Coraz mniejsze te emki robią.
Chyba za dużą wagę przywiązujesz do rozmiaru.
Łatwo ci mówić, bo wyszczuplałaś. To po to bierzesz ten swój Hepaslimin?
Nie, nie po to. Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspomaga pracę wątroby.
Ale jeszcze wspiera metabolizm tłuszczu i prawidłową masę ciała.
To tylko taki dodatek.
Dodatek na wagę złota. Od dzisiaj biorę Hepaslimin.
No to od razu lepiej weź Eskę.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i szczupłą sylwetkę.
Inspirując się naturalną tolerancją mleka mamy, stworzyliśmy Bebiko 2. To kompletna kompozycja składników odżywczych zawierająca delikatny błonnik Nutriflor. Bardzo dobrze tolerowana już od pierwszej butelki. Bebiko 2 posiada pozytywną opinię Centrum Zdrowia Dziecka.
Kto jest najpiękniejszy na świecie? Moja mama. Bo od zawsze stosuję serum rewitalizujący Biolik. Mama mówi, że Biolik zawiera super odżywczy kawior.
Ekstrakt z kawioru.
I peptydy. Mówi też, że Biolik nawilża i prostuje skórę.
Wygładza.
I wygładza skórę. I jeszcze usuwa te śmieszne kurze łapki. Wystarczy kropelka i buzia mami jest idealna. Tak jak cała mama.
Biolik. Skoncentrowany na skórze.
Wyobraź sobie sport, w którym od wygranej nie dzielą cię przeszkody, a wysokie są jedynie kwoty, do jakich możesz mierzyć. Powiesz, że taki sport nie istnieje. My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Znowu my, znowu my.
Energia, let's go!
Top Model. Nowy sezon od środy 4 września o 21:30 w TVN.
W Twoim stylu. Klaudia Halejcio. Bo kochamy buty Deichmann.
Wstrząsająca opowieść o poświęceniu i miłości.
Jak mała?
Czekamy na przeszczep. Nerki prawie przestały pracować, nie mamy innego wyjścia.
Ja umrę.
Nie masz prawa decydować beze mnie! Jestem tak samo ojcem jak ty matką, nie masz prawa tego robić beze mnie!
Kim ty jesteś?
Ojcem.
Jesteś gówniarzem, który wiecznie ucieka.
Tą historią żyła cała Polska. Bokser. W poniedziałek o 20 w siódemce.
Sponsorem programu jest Orange, operator sieci 5G.
Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max na ból nóg, obrzęki i żylaki.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku nasennego Dorminox.
W poprzedniej części 31-letnia Daria Karpiak zostaje napadnięta przez